Obraz, dźwięk, klimat, ludzie. Wszystkie te czynniki odpowiednio skomponowane ukazują skrawek rzeczywistości. Pokazują świat egzotyczny, wcześniej nieznany. Surfing jest przygodą, która pozwala doświadczyć wrażeń nieporównywalnych z niczym. Czysta energia skumulowana w oceanie podróżuje setki tysięcy kilometrów, żeby w jednym momencie podczas zderzenia z lądem uwolnić całą swoją moc. To geograficzne zjawisko pozwala nam na przeżycie kilkunastosekundowej ekstazy. Jest to unikatowy stan umysłu, który daje tylko ujeżdżanie fal. Pragnę pokazać Polakom, że nie jest to ekskluzywne uczucie zarezerwowane tylko dla ludzi mieszkających nad oceanem. Moim marzeniem jest nakręcenie pierwszego polskiego surfingowego filmu. Filmu, który pozwoli ludziom otworzyć oczy i zauważyć szansę, która leży w zasięgu ręki. Natura jest skomplikowanym fenomenem. Często się zdarza, że najpiękniejsze fale tworzą się daleko od brzegów. Bez odpowiedniego obiektywu filmowiec nie jest w stanie uchwycić najbardziej majestatycznych momentów. Produkcja takiego filmu jest drogim przedsięwzięciem. Bez waszego wsparcia moje marzenie stanie się bardzo odległe. Transakcja jest wiążąca. W zamian za wasze głosy dostaniecie dzieło, na które polski sport zasługuje.